Słuchajcie, nie kupujcie tego motocyklu i to nie jest clickbait. To, co tutaj widzicie, to jest zestaw, który dostałem od AliExpress jakiś tam tydzień temu. Oczywiście zestaw szedł do mnie około 2 tygodni, ale w końcu się znalazł i widzieliście unboxing, tak? Czyli widzieliście tą paczkę taką wielką, w której były mniejsze paczki plus ta instrukcja obsługi i to było wszystko, że tak powiem, na temat tej przesyłki, tego, jaki to jest sposób zapakowane. Nie było kartonu, słuchajcie, mnie to nie przeszkadza w żaden sposób, tak? Jeżeli to ma być tańsze, no to wiadomo, że to ma wyglądać tak, jak wygląda i Chińczycy po prostu tego taniej zrobić nie mogą, tak? Z przesyłką, z podatkiem i tak dalej, więc ja tutaj do nich jakby nie mam żadnych pretensji. Natomiast słuchajcie, w samym motocyklu brakuje po prostu elementów i są to takie elementy takie newralgiczne, strategiczne, bez których po prostu nie złożycie tego motocyklu, taka jest prawda. Jeżeli macie jakieś takie problemy po zakupie takiego zestawu z jakimiś tam drobnymi rzeczami, to możecie sobie poradzić w taki sposób, że kupujecie sobie taką paczkę z AliExpress klocków, różnych klocków i tutaj <clears throat> z takiej paczki <clears throat> możecie sobie jakieś tam elementy dopasować, tak? Jakieś proste elementy, łączniki, jakieś tam piździki i tak dalej, i tak dalej. Coś, co gdzieś tam po prostu, albo coś przemodelować, tak żeby się zgadzało. Też jest taka opcja, jeżeli ktoś jest kreatywny, tak jak ja na przykład, to sobie zrobi taki inny motocykl, tak podobny troszkę do tego, ale po prostu on jest inny, tak? I cała masa klocków mi została, jakbym jeszcze troszeczkę dłużej na tym posiedział, to to by lepiej wyglądało. Ale do rzeczy. Słuchajcie, tak jak wcześniej wspomniałem, klocków brakuje, ale lecimy jakby od początku. Instrukcja obsługi. Słuchajcie, instrukcja obsługi w tym zestawie jest fajna, czytelna, kolory się zgadzają najczęściej, natomiast klocki się nie zgadzają. Mam na myśli to, że ktoś kompletuje te klocki po prostu, zdaje się, ręcznie, tego nie robi żadna maszyna, dlatego zdarzają się takie bugi, że jeden ma klocków takich więcej, drugi takich klocków nie ma i tak dalej. Mi się wydaje, że to gdzieś tam ludzie kompletują i stąd te problemy. Instrukcja jest spoko, słuchajcie, tutaj jest wszystko 1 do 1, tak? Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli ja sobie tutaj, słuchajcie, przyłożę siódemkę tu na dole, tutaj mamy klocek z 7 otworami, to ten klocek będzie tej wielkości jak tutaj na tym druku i to jest fajne. Słuchajcie, instrukcja nie jest pomniejszona, więc tutaj nie potrzebujemy lupy, tak jak było w tym pierwszym projekcie, który Wam pokazywałem, w tym pierwszym modelu Ducati. Tutaj nie potrzebujemy lupy, kolory są oznaczone tak, jak powinny być, aczkolwiek czasami się zdarza, że no nie ma jakiegoś koloru już czarnego na przykład i musimy wykorzystać szary. No ale to jest problem, tak jak mówię, przy kompletowaniu po prostu tych klocków. Ktoś gdzieś tam, nie wiem, czy to maszyna, czy człowiek, no to jest, mi się wydaje, błąd ludzki <clears throat> tutaj. Więc czasami może być tak, że jakiegoś klocka Wam zabraknie, ale tak jak wcześniej wspomniałem, możecie sobie kupić zestawy i nie ma problemu.
Istnieje tutaj parę takich błędów, że na przykład, nie wiem, na jednym rysunku te klocki spinamy w taki sposób, a na następnym rysunku, jak on już jest wpięty w całość, jeden z tych elementów wychodzi nie z lewej, a z prawej na przykład strony. Zdarzają się takie błędy, ale one są, słuchajcie, jak najbardziej do ogarnięcia. Tutaj jeszcze, słuchajcie, na końcu tej instrukcji znajduje się coś, czego nie było we wcześniejszej instrukcji. Czyli tutaj mamy informację na temat motocykla, po prostu tego odpowiednika rzeczywistego, tak? Czyli mamy tutaj takie dane techniczne podane, tak? Czyli mamy prędkość maksymalną, masę, moc i pojemność silnika, a tutaj mamy wytłumaczone, jakiej to jest wielkości, tak? Czyli 31 cm na 17 wysokości. Do tego mamy skrzynię biegów. Tutaj są trzy biegi, jedynka, dwójka i NK, czyli natural, natomiast dwójki tutaj nie ma. Tutaj są jakby trzy ustawienia, ale to Wam za chwilę wszystko opowiem. No i tutaj jest też zdjęcie na temat tego, że te części są ruchome, tak? Koło skręca, uginają się te amortyzatory, więc moim zdaniem jest spoko. No i zdjęcie tutaj, słuchajcie, samego tego zestawu złożonego. Wygląda, prezentuje się naprawdę fajne, oklejone, to wszystko jest. I teraz tak, naklejki. Słuchajcie, w wcześniejszym zestawieniu, we wcześniejszym materiale mieliśmy naklejki, które mieliśmy taką wielką płachtę, ponieważ tam cały motor był oklejony, ten biały, który wam Ducati pokazywałem, i on się prezentuje fajnie, on stoi u mnie po prostu na swoim miejscu i bardzo fajnie się prezentuje, bardzo ładnie i tutaj nie mam z nim żadnych problemów. Natomiast w tym przypadku tych naklejek jest mniej, ze względu na to, że po prostu no, ten motocykl ma mniej oznaczeń. Druga sprawa jest taka, że te wszystkie części są jakby w kolorze tego motocyklu, tak jak powinny być, więc on tutaj jest dosyć fajnie odwzorowany. No i tyle, tak? Nawet te naklejki jak nakleimy, to są jakieś takie, tak jak widzicie, pierdoły. Jakiś taki element, który gdzieś tam się odcina. Po prostu ten motocykl jest minimalistyczny i przez to mi się też podoba, tak? Tamten był taki, wiecie, przepakowany, wielki, nabity, a ten jest taki bardziej skromny, ale taki niepozorny, tak? To mi się podoba właśnie, ja lubię takie tematy. Więc mamy taką oklejkę i słuchajcie, te naklejki, one są wielkości elementów. Czyli mamy to, co tam było, tak? Że element okleja, naklejka okleja cały element i chodzi o to po prostu, żeby to oznaczenie na naklejce, to co ona tam ma przedstawiać, żeby po prostu nie było w jakimś innym miejscu położone. Czyli chodzi o to po prostu, że ci, którzy budują modele, a ja jestem osobą, która buduje modele, skleja modele, składa modele, to po prostu będą się z tego zadowoleni, bo chodzi właśnie o to, żeby było odwzorowanie rzeczywistości, tak? O to chodzi w modelarstwie, żeby odwzorowywać rzeczywistość. No i dobra, i się nagadałem. Więc ten zestaw jest spoko pod tym względem. Słuchajcie, klocki same w sobie z LEGO są oczywiście kompatybilne, one są takie organoleptycznie, one są takie bardzo dobrej jakości.
Oczywiście nie ma tych takich klików, że coś wsadzamy, jest taki klik, tylko tutaj wsadzamy i jest cisza, ale one się trzymają. I tutaj, że tak powiem, nie ma tutaj z tym żadnego problemu. Opony są jakieś tam gumowane, to też jest jakieś tworzywo po prostu, więc to jest coś, co my już znamy z wcześniejszych tutaj zestawów i nie ma z tym problemu. Tak jak widzicie tutaj na zdjęciu nie mamy podstawki pod tylne koło, tylko mamy nóżkę i tą nóżkę mamy tutaj, słuchajcie, i ona jest fajna, jest schowana, składana i jest stabilna. Motocykl się nie przewraca. Stawiacie go sobie, po prostu opieracie o tą nóżkę i nie ma tutaj z tym żadnego problemu. Motocykl jest lżejszy, ma mniej o 200 klocków niż ten wczoraj, ten ostatni, co składałem, co pokazywałem Wam, ten pierwszy. Ale wydaje mi się, że <clears throat> prezentuje się też okazale i dwa koło siebie wyglądają po prostu tak samo, tylko tamten jest jakby taki troszkę szerszy, grubszy, tak? Natomiast ten jest taki troszkę jakby węższy, ale wielkością na długość i na wysokość są te same, tak? Czyli można je spokojnie koło siebie postawić i mamy fajną, że tak powiem, opcję. Gdzieś tam możemy coś takiego sobie po prostu składać. I teraz tak, słuchajcie, klocki. To do tej pory co było, to jest fajne, to jest na plus, cena, jakość wykonania, instrukcja obsługi, naklejki i tak dalej. Mamy owiewkę, tam mi brakowało owiewki w tamtym motocyklu, robiłem z butelki PET. Tutaj mamy jakby pod tym względem o wiele lepiej, o wiele czytelniej, o wiele łatwiej. <clears throat> Teraz słuchajcie, kaszana. Przede wszystkim słuchajcie, klocki jak wyciągacie z tych pojemników, one śmierdzą jakimś olejem i podejrzewam, że jest to jakiś olej jadalny i te po prostu formy, w których odlewane są te klocki, one prawdopodobnie lane są, znaczy lane, pryskane czy tam smarowane są jakimś olejem po to, żeby te klocki się nie przylepiały i później oni tego nie myją. Tak mi się wydaje, bo myją to jakoś słabo, bo te klocki po prostu śmierdzą i nawet jak otworzycie sobie tą paczkę, powąchacie, wysypiecie klocki, powąchacie tą paczkę, to czujecie, że tam jest jakiś olej, palec wsadzicie, to jest to takie, jest tam taka mgiełka jakby olejowa. Więc przede wszystkim paczuszki pakujemy do takich miseczek, byle jakich. Ja mam tutaj po pierogach akurat. Zalewacie to wodą z Ludwikiem, ciepłą wodą z płynem do naczyń Ludwik i zostawiacie, mieszacie to troszkę, przelewacie, tam robicie to jak chcecie. Ja to, słuchajcie, raz wymieniam tą wodę, potem zostawiam to na noc. Na następny dzień płuczę to jeszcze raz. Do sucha wysypuję to, znaczy odlewam wodę i wysypuję to po prostu na jakimś papierze. Jest upał, jest gorąco w domu i to jest moment, to wysycha i można to składać. Więc tak to mniej więcej wygląda z tymi klockami. Druga sprawa jest taka, że te klocki one są kompletowane ręcznie prawdopodobnie i dlatego często zdarza się tak, że nie mamy tych klocków, które powinniśmy mieć, albo kolorystycznie nie mamy tych, które powinny mieć. To się zdarza.
No niestety, słuchajcie, cena czyni cuda, tak? Czyli no, jeżeli chcecie, żeby one były tańsze, no to niestety takie błędy muszą się pojawić. Natomiast problem pojawia się wtedy, kiedy mamy na przykład dwa klocki, ilościowo się zgadza, natomiast są to dwa na przykład, tak jak tutaj w tym przypadku mamy dwa lewe klocki, a powinny być jeden lewy, jeden prawy. I to jest, słuchajcie, element taki dosyć ważny konstrukcyjnie, bo to jest ten element. Ja mam dwa elementy z tamtej strony. Tego tutaj na zdjęciu nie mam. Ja nie mogę, słuchajcie, złożyć tego przodu całego razem tutaj z tym takim błotnikiem ala jakiś spoiler czy coś tam, tak? Nie mogę tego po prostu złożyć do motocyklu. Motocykl nie wygląda tak, jak powinien wyglądać i no po prostu to jest taki element, że ja też tego, słuchajcie, nie dokupię, tak? Nie ma takiej opcji po prostu, żeby ten element dokupić. I tutaj, że tak powiem, moje składanie motocyklu zatrzymało się w fazie 90%. Oczywiście kontakt ze sprzedawcą, rozmowa z jakimś tam doradcą klienta. No i doradca klienta mówi, że sklep nie wysyła tych takich elementów, nie dosyła. Rozumiecie to? Musiałem sobie kichnąć. Sklep nie dosyła tych elementów i trzeba założyć spór. No i tam zobaczyć, jak to się tam dalej potoczy. Więc oczywiście robię zdjęcia, pokazuję, że ten element, że jego nie mam, piszę, że robię zdjęcia jeszcze instrukcji obsługi, wskazuję długopisem, piszę, że tych elementów też nie ma, bo tam też jest parę takich małych elementów, których nie ma. Ale na te elementy oczywiście, których nie ma, jest taka opcja, że możecie sobie, że tak powiem, domówić z AliExpress. Ta paczka 16 zł, to są różne rzeczy i po prostu część z tych rzeczy też tutaj wsadziłem do tego motocykla. Będę musiał je odzyskać, ale o tym się dowiecie za chwilę. I to takie coś sobie kupujecie i to się przydaje, bo po prostu mogą się pojawić jakieś kolejne motocykle, inne rzeczy, które będziecie składać, a będziecie potrzebować jakieś zębatki, jakieś przytyczki, jakiegoś łączniczka, czegokolwiek, jakieś bzdetki, jakieś ośki, półośki, więc tutaj takie coś warto kupić. No i okej. I niestety, tak jak mówię, no, czekam na informację od sklepu, co się dzieje, tak? Następny dzień oczywiście AliExpress tam odpisuje mi, że muszę po prostu ten zestaw odesłać. Muszę go odesłać. Oczywiście odesłanie tego zestawu jest darmowe, natomiast robimy to za pomocą DPD Pickup. Co to znaczy? To znaczy, słuchajcie, że pierwsza sprawa, musicie mieć drukarkę, żeby sobie wydrukować tą etykietę zwrotną, ok. Druga sprawa, musicie mieć smartfon, w którym macie GPS, macie połączenie z siecią internetową i co tam jeszcze?
No i oczywiście musicie mieć aplikację, słuchajcie, tego DPD, żeby nadać tą przesyłkę, ponieważ, słuchajcie, ta skrzynka, w której nadacie, bo to się skrzynka nazywa, to nie jest żadne, to nie są żadne, słuchajcie, paczkomaty, to są skrzynki tak naprawdę. W paczkomacie macie jakąś klawiaturę, macie jakiś czytnik linii, QR i tak dalej, i tak dalej, że możecie sobie przyłożyć, otwiera się i wszystko jest po temacie. To jest skrzynka, po prostu czarna skrzynka i musicie się najpierw, że tak powiem, zeskanować sobie za pomocą, musicie się zalogować na aplikacji, to jest pierwsza sprawa, zalogować się, podać wszystkie swoje dane. Druga sprawa, musicie wskazać miejsce, w którym jesteście, czyli musicie włączyć GPS. GPS zaprowadzi Was do najszybszej, najbliższej skrzynki. Mimo tego, że stoicie przy niej, on Was i tak musi tutaj, że tak powiem, zaprowadzić. To jest następny krok. Pomijając którykolwiek z kroków, nie wyślecie po prostu tej przesyłki. Trzecia sprawa, musicie wpisać, zeskanować telefonem ten kod i tak dalej. Wtedy dopiero możecie połączyć, o, Bluetooth jeszcze musicie mieć w telefonie, tak? Bluetooth jeszcze musicie mieć w telefonie za pomocą Bluetooth czy Wi-Fi, przepraszam, Wi-Fi. Za pomocą Wi-Fi łączycie się z tą czarną skrzynką i wtedy dopiero ona się otwiera dla Was i możecie wsadzić tą paczkę, zamknąć. W opcji klikacie, że jest na miejscu i nara, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Więc jeżeli nie macie nowego smartfona z dostępem do internetu, GPS-em, aplikacją i tym wszystkim jeszcze kupą wolnego czasu, to odesłanie tej paczki jest mega, mega frustrujące, czasochłonne i bezsensowne moim zdaniem. I teraz tak, AliExpress kiedyś robiło coś takiego, że zostaw sobie to, ale my Ci nie oddamy całej kwoty, tylko oddamy Ci na przykład 60% czy tam 50%. I to byłoby spoko moim zdaniem, bo jeżeli to składacie i to ma być zabawka dla dziecka, to machniecie ręką, tak? A dobra, to tam dzieciak przecież sobie z tego coś ulepi, będzie sobie tam jeździł, tym on będzie sobie tam się bawił, tak? Ale jeżeli mówimy o modelu, bo chcecie to postawić na ścianie, na jakiejś półce koło innych motocykli, które są fajnie poskładane, oklejone i fajnie się prezentują, to już czegoś takiego nie postawicie, tak? To są, słuchajcie, zabawki dla dorosłych, to nie są zabawki dla dzieci. To są zabawki dla dorosłych, elementy mechaniczne i tak dalej, małe, drobne i w ogóle samo składanie tego jest dosyć skomplikowane. Dziecko się szybko zmula, tak? Mówimy o takim małym dziecku, tak? Taki 10-12-latek to już sobie z tym śmiało poradzi. Natomiast no, to jest czasochłonne i można się po prostu zmulić, ale jest to super zabawa. I teraz tak, dlaczego kupujemy Lego? Dlaczego kupujemy klocki? No bo chcemy wypocząć, chcemy, że tak powiem, troszkę takiego pokarmu dla mózgu załadować, tak? Chcemy wykonać jakieś czynności, które rzadko robimy, które gdzieś tam aktywują jakieś tam szare komórki w głowie i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc po to jest Lego, a nie po to, słuchajcie, nie, te klocki nie są po to, żeby się denerwować, żeby je myć, żeby je przygotowywać do składania, chociaż to też jest element takiej modelingu, wiecie, jak modele składacie, to też robicie takie rzeczy, że części musicie przygotować i tak dalej, tak? To mówimy o takich hardkorowych, słuchajcie, modelarzach, którzy gdzieś tam budują modele tak naprawdę, takie prawdziwe modele, to wtedy właśnie to jest fajne. Natomiast słuchajcie, dla takiego Janusza jak ja na przykład, takiego niedzielnego, który ma w weekend trochę wolnego czasu, jak nie ma, że tak powiem, pracy i chce odpocząć od ASG, od noży, od zegarków, od jakichś tam innych rzeczy i chce sobie po prostu coś takiego zrobić, poskładać i się nie przejmować, no to jest fajna sprawa, ale nie w tym przypadku, tak? Więc właśnie dlatego nie kupujcie tego zestawu, chyba że, uwaga teraz, chyba że przed zakupem skontaktujecie się ze sklepem i się spytacie, czy w razie brakujących elementów oni Wam doślą te elementy na swój koszt. To jest pierwsza sprawa. Więc oni już tutaj dostaną informację, że mają sprawdzić ten zestaw i ten zestaw ma po prostu być kompletny, bo im się to nie będzie opłacać. I być może dostaniecie kompletny zestaw. Jeżeli oni powiedzą, że tak, no to fajnie, gitara, możecie kupować. Druga sprawa jest taka, że w razie gdyby pierwszy zestaw nie zadziałał, oni się nie zgodzą, to druga sprawa jest taka, że oni Wam oddadzą całą kwotę pieniędzy, tak? I Wy zostawiacie sobie to, co oni Wam wysłali. Tylko w tych dwóch przypadkach kupujemy, słuchajcie, chińskie klocki z AliExpress. Tylko i wyłącznie w tych dwóch przypadkach. Albo dosyłają Wam klocki na swój koszt, te, które brakują, które im wskażecie, albo zostaje ten kasztan u Was, a oni Wam oddają całe pieniądze. Wtedy jest ten zakup dla Was opłacalny. W żadnym innym wypadku tego nie kupujcie. No i słuchajcie, oto nad tym się to wszystko tak naprawdę rozwodzi, tak? Czyli podsumowując, słuchajcie, mamy zestaw tak, tani, bo to kosztowało 70 zł. Fajny, bo te klocki, one są fajne. Ja już pomijam to, że trzeba je myć, czyścić i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest zestaw, jest fajny, jest kompatybilny z oryginałem. Nawet słuchajcie, jak potrzebujecie klocków, to zamiast kupować takiej paczki za 16 zł, za 7 dyszek kupujecie sobie taki zestaw, który ma tych klocków więcej. Ten ma akurat 643 klocki, ale można kupić w tej kwocie, w tej chwili zestaw, który ma 800 klocków i nawet go nie składać, tylko po prostu mieć jako klocki zapasowe do oryginału, bo czasami w oryginale też chcemy coś tam przebudować i potrzebujemy jakichś elementów i tutaj coś takiego na przykład dostajemy, więc to jest opcja taka, że tak powiem, fajna pod tym względem. Natomiast jeżeli ktoś zbiera, słuchajcie, jeżeli ktoś zbiera modele, robi sobie jakąś wystawkę, kolekcjonuje takie rzeczy, to moim zdaniem to jest troszkę słaby zestaw, ponieważ Pierwsza sprawa jest taka, że może być problem z tym, że będą części brakujące, będą nie takie jak trzeba kolory, te naklejki mogą być słabszej jakości i ewentualnie, słuchajcie, taki zestaw, jeżeli jest oryginalny, jego później gdzieś odsprzedacie. I na pewno nie straci na wartości, bo na przykład ten motocykl, który Wam pierwszy pokazywałem, czyli ten Ducati, on w tej chwili już nie jest produkowany przez AliExpress, przez Lego i ta cena jego pójdzie do góry z racji tego, że już nie będzie dostępny. Jeszcze można kupić je tam w granicach 300 zł na różnych sklepach, ale on jak przestanie być produkowany, ten zestaw, to po prostu on będzie o wiele, wiele droższy, tak? I tak najczęściej się dzieje, że jest to takie dobre, że tak powiem, lokowanie pieniędzy, tak? Wiadomo, że z tego nie będzie jakichś potężnych pieniędzy, to nie jest jakaś inwestycja taka, wiecie, gruba. Natomiast jest to w jakiś sposób inwestycja. Natomiast w przypadku klocków takich chińskich, czy to chińskich klocków, czy to noży, czy zegarków, czy innych takich rzeczy, pamiętajcie, że one mają tylko taką wartość, jaką wy sobie ustalicie, a nie jakąś wartość rynkową, bo one nie są oryginalne, tak? No i tyle. Taki jest, słuchajcie, mój przekaz. Więc dla dziecka, ok, kupujemy, jak chcemy jakieś modele dla siebie, no to już tutaj ja bym się zastanowił. Mam nadzieję, że słuchajcie, ten materiał jest dla Was czytelny. Ja tutaj nie mam zamiaru się kłócić nad tym sensem kupowania jakichś podobionych rzeczy, innych takich, bo tutaj też mam jakieś swoje zdanie i nie mam zamiaru jakby się tutaj jakiejś gównoburzy wywoływać. Natomiast no, chciałbym, żebyście mieli tą po prostu świadomość i świadomie podejmowali decyzję o zakupie czegoś właśnie takiego, tak. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że skumacie, o co chodzi. Sekcja komentarzy jest dla Was i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hejka.